Państwu. Witam serdecznie Wysoką Radę, Panie i Panów Radnych, Panów Starostów i otwieram dziewiętnastą sesję piątej kadencji Rady Powiatu w Myśliborzu, zwołaną na wniosek Rady w trybie artykułu piętnastego ustępu siódmego ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dniu dzisiejszym uczestniczy siedemnastu radnych, co stanowi kworum do przeprowadzenia, do prowadzenia obrad i podejmowania prawomocnych uchwał Rady. Czyli punkt pierwszy mamy za sobą. Przystępujemy do realizacji punktu drugiego. Odwołanie przewodniczącego Rady Powiatu w Myśliborzu. Czy są pytania ze strony Państwa radnych bądź uwagi do przedłożonego projektu uchwały?
Można spytać projekt uchwały?
Czy życzycie sobie Państwo, żebym odczytał? Proszę bardzo, Pani Alicja Pik.
Panie i panowie radni, dziwię się, że państwo nie chcecie zadać pytania co do projektu uchwały, który mówi o odwołaniu przewodniczącego. Pomyślałam, że może będzie pytanie, dlaczego jest taki wniosek grupy radnych. W związku z tym, że nie padło takie pytanie, pozwolę sobie na pewno. No jeżeli wiecie, to może ja zapytam, dlaczego grupa radnych odwo- chce odwołać przewodniczącego i pan radny Potyra odpowie, bo widzę, że wie. Szanowni Państwo, może ja jako w imieniu wnioskodawców dwa słowa na ten temat. Myślę, że Państwo znacie zapisy ustawy o samorządzie powiatowym, gdzie wyraźnie jest powiedziane, jakie kompetencje przysługują przewodniczącemu Rady. Mówi się tam, że do wyłącznej kompetencji przewodniczącego należy organizowanie pracy Rady oraz prowadzenie Rady Powiatu. I tutaj mamy uwagi, proszę Państwa, co do, do wypełniania tych dwóch obowiązków przewodniczącego. Chociażby teraz taka, gdzie ewidentnie przeszkadza radny i pan przewodniczący nie reaguje na to, że osoba przemawiająca ma problem z wypowiedzeniem się, bo jest szum na sali.
Czyli to jest organizacja pracy Rady. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, właśnie o te dwa, dwa elementy przypisane przewodniczącemu, to Państwo sami widzieliście na ostatniej sesji, w jaki sposób Pan Przewodniczący prowadził tą sesję. Nie dziwię się po tej sesji ostatniej, że tak długo Państwo mieliście wątpliwości co do kandydatury pana Ryszarda Wiśniaka na to stanowisko. Przypomnę, że dopiero za czwartym razem został on wybrany, czyli Państwo zaufaliście, że jednak sobie poradzi. Jak widzieliście na ostatniej sesji, pan przewodniczący miał problemy z prowadzeniem sesji, gubił się, jeżeli chodzi o porządek obrad, miał problemy z, ze zidentyfikowaniem, która uchwała powinna być procedowana i myślę, że Państwo to pamiętacie i się ze mną zgodzicie. Inną rzeczą jest też to, w jaki sposób pan przewodniczący traktuje radnych. Więc traktuje w mojej ocenie bardzo wybiórczo. Niektórzy mają przywileje, a niektórych traktuje tak, jakby ich nie było, a czasami pozwala sobie na wycieczki osobiste, co jest niedopuszczalne w mojej ocenie. Proszę pamiętać, panie Ryszardzie, że przewodniczący Rady zgodnie z ustawą i zgodnie z wolą radnych jest, jak to mówi sentencja łacińska, pan się lubi nimi posługiwać, primus inter pares, czyli pierwszy wśród równych. Nie lepszy od innych. Nikt mu nie dał przywileju do tego, żeby inaczej traktować radnych bez względu na to, z jakiej opcji oni pochodzą. Więc wydaje mi się, że to jest jedna z podstawowych, podstawowych zarzutów. Ja pamiętam, jak pan dbał o to w poprzedniej kadencji, żeby te elementy demokracji, czyli praworządność i równe traktowanie radnych były przestrzegane przez wszystkich przewodniczących. Myślałam, że z tym nie będzie u pana problemu, a jednak okazało się, że jakieś problemy ma pan w tej kwestii. Poza tym myślę, że jeżeli chodzi, proszę Państwa, o organizowanie pracy Rady, to mieliście Państwo przykład, jak funkcjonuje pan przewodniczący na przykładzie zwołania tej sesji. Otóż zawiadomienia dostaliśmy dzisiaj. Zawiadomienia o zwołaniu sesji po kilku godzinach otrzymania tych zawiadomień. Jeszcze, o ile pamiętam, nigdy w historii powiatu nie było takich zdarzeń, żeby w jednym dniu powiadamiać radnych, że w tym samym dniu, po kilku godzinach będzie sesja. Ale żeby było jasne, proszę Państwa, pan przewodniczący nie złamał prawa. Ustawa mówi tylko i wyłącznie o tym, że po złożeniu wniosku przewodniczący o zwołanie sesji nadzwyczajnej, przewodniczący ma siedem dni.
I rzeczywiście, panie przewodniczący, nie złamał pan prawa. Ale trzeba pamiętać o tym, że normy prawne regulują współżycie społeczne, ale nie tylko normy prawne. Są jeszcze inne normy. Moralne, etyczne i takie, co się nazywają dobre obyczaje. Bo to, co pan dzisiaj zrobił, to jest po prostu nieprzyzwoite. Nie pozwolił pan, żeby radni skutecznie byli powiadomieni, zorganizowali sobie tak czas pracy, żeby mogli stawić się na sesję. Brakuje dzisiaj radnych i ja nie wiem, czy to z powodu, bo nie chcieli być, czyli własnej woli, czy tylko dlatego, że nie potrafili lub nie mogli zorganizować sobie tego wyjazdu dzisiaj, czy przyjścia na naszą sesję. I tak jak Państwo widzicie, chyba nie muszę uzasadniać dłużej. W mojej ocenie, i myślę, że tutaj występuję w imieniu radnych, którzy podpisali ten wniosek i mam nadzieję, że większość radnych mnie poprze i wnioskodawców, radnych wnioskodawców poprze. Panie Ryszardzie, bardzo mi przykro, ale niestety nie wypełnia Pan obowiązków należycie przewodniczącego i wydaje mi się, że te wątpliwości, które mieliśmy przy wyborze Pana, są na dzień dzisiejszy uzasadnione. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są inne głosy w tej sprawie? Nie ma. Jeśli tak, przystępujemy. Proszę bardzo, pan radny Zygmunt Jagielski.
Panie Przewodniczący, szanowne koleżanki i koledzy, ja może trochę inaczej. Każdy z nas oprócz pełnienia tego mandatu mamy też swoje obowiązki. Bodajże jesteśmy po półtora roku od wyboru. To jest jeszcze krótki czas, nie jest tak zwanej górki, czyli mamy szansę jeszcze dużo zrobić w tej kadencji. Ale ja mam takie wrażenie, że my się tylko ciągle wybieramy, to znaczy mamy drugiego starostę, trzeciego przewodniczącego rady, bodajże trzeciego czy czwartego sekretarza, nie wiem którego skarbnika. I, i w tej kadencji w ogóle nie widzę pracy i tylko ciągle wybieranie. I tutaj oczywiście każdy z radnych osobiście odniesie się do tego wniosku i da wyraz poprzez tajne głosowanie. Ale przede wszystkim apeluję do, do większości, która wybrała zarząd, panią starostę, że może warto usiąść i porozmawiać i tak poukładać pracę w Radzie i w samorządzie powiatu, żebyśmy wreszcie zaczęli rozmawiać o problemach, a nie te problemy były nam wrzucane, stawiani, żebyśmy byli pod ścianą przy ich rozwiązywaniu, że nie ma innych wariantów, opcji i tak dalej, bo, bo myślę, że kiedy składaliśmy ślubowanie, to ci, którzy go słuchali, myśleli, że czym innym się będziemy zajmować. Dlatego warto tak ten samorząd poukładać, żeby wszystkie grupy społeczne czy polityczne reprezentowane w tej Radzie mogły zabierać głos. Oczywiście musi być większość, ja to rozumiem, która będzie brała odpowiedzialność i przed społeczeństwem będzie mogła na koniec kadencji się rozliczyć. Jak pamiętamy, główny, podstawowy cel Rady to jest funkcja kontrolna i dlatego myślę, że to nie może być też tak, że, że jest jedno przełożenie, jeden sposób komunikowania się, jeden sposób decydowania. Dlatego może to nie jest tak wprost, panie przewodniczący, do samego wniosku, ale myślę, że znając nas wszystkich tutaj nawzajem, jest w nas tyle jakiejś mocy, że, że możemy spróbować inaczej trochę pracować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu radnemu. Bardzo proszę, czy są jeszcze inne głosy w tej sprawie? Jeśli nie ma, to przystępujemy do prowadzenia dalszej części obrad. Wybór komisji skrutacyjnej. Przystępujemy do powołania komisji skrutacyjnej. Proponuję przystąpić do powołania spośród radnych trzyosobowej komisji skrutacyjnej do przeprowadzenia głosowania o odwołanie przewodniczącego Rady Powiatu Myśliborza. Bardzo proszę o zgłoszenie co najmniej trzech radnych do pracy komisji. Zgłaszała się pani radna Urszula Sawicka, tak? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ponieważ mieliśmy pięciu wnioskodawców, wnioskuję o jednego z nich, pana Ferdynanda Łukasika.
Dziękuję. Czy pan radny Ferdynand Łukasik wyraża zgodę na pracę w komisji?
Tak, wyrażam.
Dziękuję bardzo. Pani radna Alicja Pryl, bardzo proszę.
Proponuję kandydaturę pani radnej Wioletty Drzewińskiej do komisji skrutacyjnej.
Kogo?
Drzewińskiej, Wioletty.
Dziękuję. Czy pani radna Wioleta Drzewińska wyraża zgodę? Dziękuję bardzo. Pan radny wicestarosta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, proponuję do komisji radnego Andrzeja Rudnickiego.
Czy pan Andrzej Rudnicki wyraża zgodę? Tak. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do proponowanego składu komisji skrutacyjnej? Czy są jeszcze jakieś inne? Ja proponowałem trzyosobowy skład, ale może być więcej. Jeśli nie usłyszę uwag, to znaczy, że Państwo uznaliście. I proponuję, żebyśmy przegłosowali kandydatury do komisji skrutacyjnej następujących radnych. Pan Ferdynand Łukasik, pani Wioletta Drzewińska i pan Andrzej Rudnicki. Proponuję głosowanie blokiem, tak? Zarządzam głosowanie. Bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję. siedemnastu. Kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? Nie ma. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, a więc tak, przeciw. Za zgłoszeniem składem było tak, siedemnaście, zero, zero. Stwierdzam, że Rada Powiatu powołała komisję skrutacyjną do przeprowadzenia głosowania wniosku o odwołanie przewodniczącego Rady Powiatu w Myśliborzu w składzie. Pan Ferdynand Łukasik, pani radna Wioletta Drzewińska i pan radny Andrzej Rudnicki. Proszę komisję skrutacyjną o przystąpienie do pracy i przygotowanie kart do głosowania. Ogłaszam przerwę.